Dzień dobry. Dzisiaj mamy 4 maja 2021 roku i dzisiaj idziemy do Doliny Kościeliskiej. Dzisiaj jest o niebo lepsza pogoda. Świeci słońce, jest gdzieś koło plus 12 stopni. Ale jak widać, my w takich samych strojach jak wczoraj, bo nadal wieje zimny wiatr, ale świeci piękne słoneczko, więc znowu się opalimy. Wybieramy się na trasę w kierunku, to jest czerwony szlak w kierunku Ciemniaka i zobaczymy po prostu, jak wysoko wejdziemy. Idealnie by było, jakbyśmy zdobyli sam Ciemniak, to jest 2096 metrów. A nasze harpagany pociągnęły do góry.
1530 metrów. 4 maja 2021. Doszliśmy na jakąś polanę w drodze na Czerniaka.
Ciemniak.
Ciemniaka.
Ja chciałem coś tam wejść. Ale to mało.
I schodzimy. Nie weszliśmy na Ciemniaka. Niestety atak szczytowy skończył się niepowodzeniem. Doszliśmy do wysokości. No, Maciek twierdzi, że przez rodziców nieprawda. Nie byliśmy uzbrojeni w raki, ani takie łańcuchy zakładane na buty i dlatego nie doszliśmy do końca. Doszliśmy do wysokości 1530, a Ciemniak to jest 2096, więc parę set metrów zabrakło. Jeszcze tu wrócimy i pokażemy temu ciemniakowi, gdzie raki zimują. I koniec Doliny Kościeliskiej. Wracamy już jutro do domu. Klaps!